Witam Państwa bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym oraz jutro. Serdecznie zapraszam na wystawę modelarstwa do Centrum Sportowo-Widowiskowego w Kozach. Mamy okazję to tutaj dzisiaj oglądać dzięki Beskidzkiej Grupie Modelarskiej, za co serdecznie im dziękuję.
To, co teraz tutaj widzimy, to jest makieta zbudowana z naszych modułów klubowych i po części mamy także kluby zaproszone.
Bardzo nam się podoba wszystkim, jesteśmy z całą rodziną i myślę, że to jest super czas i super pomysł na spędzenie takiego deszczowego i wietrznego dnia jak dzisiaj.
Nad utworzeniem takiego układu makiety, jaki teraz widzimy, pracowało około 50 osób. Dzisiaj jest debiut makiety przystanku Bulowice, znajdującego się na linii numer 117, która biegnie z Bielska Białej do Kalwarii, czyli przechodzi przez miejscowość Kozy.
Można zobaczyć bardzo pięknie przygotowane makiety i mnóstwo wysiłku, jakie włożyli wszyscy ich twórcy.
Przygotowania, czyli budowę poszczególnych makiet, to można powiedzieć, że to jest kwestia 3 lat, 5 lat.
Ja jestem bardzo mile zaskoczony, naprawdę frekwencja wspaniała, super. Przychodzą całe rodziny z dziećmi i właśnie nam o to chodzi.